Uczniowie ze szkoły podstawowej i gimnazjum w Nozdrzcu zdominowali powiatowe eliminacje ogólnopolskiego turnieju bezpieczeństwa ruchu drogowego, które odbyły się 6 maja bieżącego roku w Nozdrzcu. Gospodarze triumfowali zarówno indywidualnie, jak i drużynowo, a w kategorii podstawówek zajęli wszystkie trzy stopnie podium, co zapewniło im pozycję niekwestionowanego lidera w powiecie brzozowskim. Zawodnicy mieli za zadanie rozwiązać testy z wiedzy o ruchu drogowym. Następnie teorię musieli zastosować w praktyce, przejeżdżając rowerem miasteczko ruchu drogowego, zaś na końcu prezentowali sprawność techniczną na torze przeszkód. Do klasyfikacji wliczyły się punkty z udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej.
W tym turnieju ruchu bezpieczeństwa y, drogowego jesteście liderami w powiecie. Dzisiaj też w roli faworytów występujecie.
No, no nieskromnie muszę tutaj przytaknąć. Y, Na pewno nie bez znaczenia jest to, że właśnie miasteczko y, posiadamy, że młodzież może na nim ćwiczyć, dlatego y, są, są dobrze przygotowani po prostu, więc mają bardzo duże szanse, y, żeby, żeby wygrywać po prostu. Tak się, tak się działo y, y, na turniejach, które się do tej pory odbywają. Mam nadzieję i tego im życzę, że tak będzie i dzisiaj.
A dużo czasu młodzież spędza na tym miasteczku?
Intensyfikacja, że tak powiem, tych zajęć y, to jest właśnie w tym okresie, bo no w zimie trochę mniej, e, ale kiedy już y, zbliża się ter- termin turnieju, to młodzież zostaje po lekcjach z panią opiekunką Barbarą Karnas, ćwiczą e, intensywnie i na miasteczku, i na torze przeszkód. Mamy mm, pełne wyposażenie, e, jeżeli chodzi o przeszkody, y, które się rozkłada na torze przeszkód, więc no, mogą ćwiczyć, mogą być w tym dobrzy y, y, równocześnie i, i pewnie tak jest. No zobaczymy dzisiaj.
Radzą sobie później na drogach y, już publicznych, y, nie ma jakichś zdarzeń niebezpiecznych.
Zdecydowanie tak, bo, bo ta tematyka y, jest dla nich absolutnie y, czymś y, nieobcym. Y, mm, Poświęcamy na edukację, jeżeli idzie o bezpieczeństwo i znajomość przepisów drogowych, dużo czasu. Ze względu też i na to, że że już młodzież co roku uczestniczy w turnieju, y, rywalizują między sobą, bo chcą się do tych drużyn dostać, y, więc są eliminacje szkolne. I tu trzeba się wykazać wiedzą y, i jeżeli idzie o, o przepisy i umiejętności później właśnie takie jak y, pokonanie przeszkód, czy na torze y, właśnie, y, czy tu na, na miasteczku.
W kategorii gimnazjów zwycięstwo gospodarzom nie przyszło wszakże łatwo. Po części teoretycznej bowiem prowadziła Jabłonica Polska i reprezentanci Nozdrzca musieli odrabiać straty na miasteczku oraz torze przeszkód.
Na teście co poszło nie tak, że musieliście później nadrabiać y, y, w tym praktycznym etapie?
Nie spodziewaliśmy się, że będzie tak dużo pytań z y, motorowerami.
Myśleliśmy, że bardziej będzie z jakimiś rowerami, skrzyżowań więcej, jakichś łatwiejszych troszkę, a były za trudne.
Część praktyczna nie pozostawiła już złudzeń, kto jest najlepszy. Miasteczko ruchu drogowego i tor przeszkód Nozdrzec przejechał bezbłędnie, dystansując wszystkich rywali.
Wystąpiliście dzisiaj w takiej potrójnej roli, bo po pierwsze jako gospodarze, jako obrońcy tytułu sprzed roku, no i jako faworyci. Bardziej to pomagało y, czy deprymowało przed startem?
E, Bardziej nasza publiczność nam pomagała właśnie swoimi dopingami, swoimi e, właśnie, że dawaj, pomo- damy, damy radę. Pomogli nam bardzo.
I jak oceniasz y, występ i swój, i całej drużyny?
<laughs> Bardzo dobrze, jeszcze u siebie to jest e, sukces.
To był twój debiut, y, czy już występowałeś w turnieju?
Nie, to jest mój trzeci raz.
I zawsze było na zero? Y,
Nie, zawsze było z błędami, dzisiaj jest pierwszy raz jak zero u siebie przyjechałam.
Czyli postęp jest widoczny. Dużo pracowałeś przez ten rok?
E, Tak, w tym roku bardzo dużo ćwiczyliśmy, jeździliśmy, opuszczaliśmy lekcje, ale opłacało się.
Y, Bardziej takie przyjąłeś formę swobodną, czy jednak maksymalna koncentracja była potrzebna, żeby przejechać to bezbłędnie?
Maksymalna raczej.
A nie ma tak, że już możecie zamknąć oczy i przejechać i ten tor, y, i to miasteczko, no bo na co dzień tutaj trenujecie.
Tak, z drugiej strony to już jest codzienność dla nas.
Znakomity debiut w turnieju zaliczył Karol Sarnicki z czwartej klasy szkoły podstawowej w Nozdrzcu, który zakończył rywalizację na pierwszym miejscu.
Y, W debiucie od razu pierwsze miejsce, no to chyba dzisiaj taki wyjątkowo udany dzień.
No, z tym się zgodzę. Fajnie było wygrać. Fajnie w ogóle zawody i dziękuję wszystkim rywal, rywalom.
A co było trudniejsze, testy czy jazda na torze i na miasteczku?
Testy były trudniejsze.
I jak poszły?
No, dobrze poszły. Parę pytań było źle, ale ważne, że wygrana.
I testy też najlepiej napisałeś?
Testy chyba na drugie miejsce napisałem.
A długo trenowałeś przed tymi zawodami tutaj na tym torze?
Około miesiąca, trzech tygodni.
I bezbłędnie szła jazda?
No na początku to prawie wszystkie pachołki strącałem, ale potem szło coraz lepiej.
Czyli nadrobiłeś na miasteczku.
Tak, na miasteczku i na torze.
A w ogóle lubisz jeździć rowerem?
Bardzo lubię.
I długo spędzasz czasu na rowerze?
No, długo może nie, ale codziennie z pół godziny jeżdżę.
A inne sporty uprawiasz, czy rower to taki najważniejszy i najbardziej ulubiony?
To znaczy gram w klubie i piłka nożna jest najważniejsza.
To trochę ta jazda rowerem pomaga w treningu piłkarskim też.
No pomaga, pomaga.
Wytrzymałość ćwiczysz.
Tak.
I zachęci cię to do kolejnych startów?
Zachęci na pewno.
To już w przyszłym roku będziesz faworytem pewnie, a nie debiutantem.
Raczej tak.
Którzy uczestnicy nie tylko koncentrowali się na przejechaniu miasteczka czy pokonaniu toru przeszkód, ale również rejestrowali swój występ na kamerze usytuowanej na kasku.
Koledzy mi pożyczyli y, kaski, tam kamerę też użyczyłem, żeby to było właśnie jakieś pamiątkę z tego właśnie.
Który element na torze przeszkód był najtrudniejszy?
W moim, w moim przypadku dla mnie było właśnie ten slalom z tych pachołków, bo pod koniec właśnie się tak by zdążały i było właśnie ciężko przyjechać.
W rywalizacji wzięło udział 10 drużyn, 4 ze szkół podstawowych i 6 z gimnazjów. Zawody stały na wysokim poziomie, a o poszczególnych lokatach często decydowały minimalne różnice punktowe.
Samochodów na drogach coraz więcej, rowerów również, a wypadków y, z udziałem rowerzystów coraz mniej, czyli takie turnieje jak dzisiaj zdają egzamin po prostu.
Zdecydowanie takie turnieje podnoszą bezpieczeństwo w ruchu drogowym. E, Dzieci i młodzież e, korzystająca z dróg publicznych, e, kierując rowerem, e, stosuje się już do tych przepisów, jest to widoczne. Pokazują również to policyjne statystyki, że właśnie wypadków z udziałem najmłodszych uczestników ruchu drogowego jest coraz mniej.
Y, Policjanci organizują takie spotkania z młodzieżą y, w szkołach o bezpieczeństwie ruchu drogowego?
E, Co roku mamy kilka spotkań z dziećmi i z młodzieżą w szkołach. E, Oczywiście tematycznie są tutaj związane przed rozpoczynającymi się feriami. Mówimy o bezpiecznych feriach, o bezpiecznych wakacjach. Wkrótce policjanci powiedzą również o bezpiecznej drodze do szkoły, kiedy rozpoczyna się nowy rok szkolny. E, Coraz więcej dzieci właśnie przystępuje do e, egzaminów z karty rowerowej. Jest to niezwykle ważne z uwagi na to, że brzozowscy policjanci e, pełniąc służbę podczas codziennej e, pracy zwracają uwagę na to, czy rowerzyści korzystający z dróg publicznych posiadają takie uprawnienia.
Drużynowa klasyfikacja w kategorii szkół podstawowych przedstawiała się następująco. Pierwsze miejsce Nozdrzec, drugie Zmiennica, a trzecie Brzozów. Indywidualnie wygrał Karol Sarnicki przed Wiktorią Baran i Anetą Wandas, wszyscy z Nozdrzca. Wśród gimnazjalistów zespołowo najlepszy okazał się Nozdrzec, wyprzedzając Brzozów i Jabłonicę Polską. Zaś indywidualnie triumfował Kamil Kociuba, który zdystansował Kamila Szmyda i Dominika Zubla z Brzozowa. Organizatorem turnieju była Komenda Powiatowa Policji w Brzozowie przy współpracy z Zespołem Szkół w Nozdrzcu. Nagrody ufundowali Starostwo Powiatowe w Brzozowie, Komenda Powiatowa Policji w Brzozowie, Urząd Gminy w Nozdrzcu oraz Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Krośnie.